Hello, hello 320, ja jestem Karciak i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Unravel na moim kanale. Moi drodzy, lecimy sobie do kolejnych poziomów, do kolejnych pomieszczeń właściwie, bo tym razem musimy się przejść do innego pomieszczenia, żeby dostać się do kolejnych właśnie, takich właśnie, no, tych właśnie, poziomów tak zwanych. Czasem, oczywiście rzadkością to się zdarza, ale czasem ktoś to tak nazwie. No więc bez zbędnego pitu pitu. Nie a dobra, tak się tutaj się dostaje, dobra, już pamiętam, tak? Lecimy sobie, tu są jakieś w ogóle kotki piękne, ładne. Dobra, mamy kolejny poziom, nazywa się List. Ogólnie jest tak opisany, super fajnie. Jakie zagadki tym razem na mnie tu czekają? Nie mam pojęcia. Czego się dowiemy? Też nie wiem. Bo ogólnie tak mało się dowiaduję z tych każdych poziomów. I w ogóle, moi drodzy, jeśli mój głos jest troszkę taki inny, to nie tym razem, że wstałem, tylko po prostu troszkę sobie go wczoraj zdarłem. Tam chyba się jakieś tekstury tutaj nie załadowały, coś mi się tak wydaje. Ale mogę się mylić, tam jest jakiś jelonek. Fajnie. No ale w każdym razie to <laughs> właśnie głos mi się troszkę zdarł, no i mogę tak dziwnie mówić. Nie umiem tak za bardzo krzyczeć, tak mam czasem crack voice'y, więc może być dość, dość ciekawie, ale nie zostawię was bez odcinka, co prawda akurat tej serii nikt nie ogląda. No cóż, zdarza się też tak czasem. Jest jak jest. Czy to jest zamarznięta woda, czy mi się tylko wydaje, w sensie, że rzeka, wiecie o co chodzi. No tak to by się wydawało. Dobra, czy ja tu muszę sobie przeskoczyć na luziku? Też mi się tak zdaje, ale no nie wiem. Jakoś nie wiem czemu, dziwnie... Co się dzieje? Co się dzieje z tym poziomem i dlaczego tak jest? O co chodzi? Bo ja nie rozumiem. O dobra, jednak miałem przeskoczyć, dobra, bo już się bałem, że coś robię źle. Tu znowu jest jakieś coś, o już wiem nawet co muszę chyba zrobić. To muszę wejść na to i tu teraz sobie to spadnie, ja będę mógł tu zaczepić rzeczy chyba, tak mi się wydaje. To będę mógł zaczepić o to. Chwila, stop, co tu się dzieje? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czy mogę to przyciągnąć? Nie, ale mogę zrobić za to tak, więc tyle dobrze. No i cyk, no i siemano kolano. Tylko chyba troszkę to... A może nie, a może jest dobrze zrobione? Ty, bo ja tu mogłem całe życie wejść ten... A, dobra, bo ja tam się nie przedostanę i wszystko jest jasne, dobra. Myślałem, że mi włóczki nie starczy, ale jednak jest na luziku totalnym. Coś tu się ewidentnie dzieje z tym poziomem. Na początku te tekstury dziwne, które się nie załadowały, albo mi się wydawało. Potem mną teleportuje jak szatanem. A teraz jeszcze gwoździe się tam psują w tych deskach. Coś tu jest ewidentnie nie tak. Czy tu mogę zejść w dół? Nie, nie mogę. No dobra, trudno. Faktycznie, jest tu też oszronione tak jakby. Te drzewa są. Więc no, mamy zimę, mamy zimę, super fajnie.
Czy znowu będzie akcja, że kruk mi podpierdzieli mój brakujący element, którego nie będę mógł znaleźć i cyk, wypierdalać stąd. Dobra, super. Tam idzie łoś potężny, znowu. Po raz kolejny widzimy łosia. Zostaw mnie! Aha, no dobra, to mi to nie wyszło za bardzo. Dobra, wypadł. Dobra, czy ja muszę tu się spieszyć? Jest też taka opcja. Nie wiem, no na razie... O, leci, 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 leci po mnie. No nie, zostaw mnie. Dobra, to chyba muszę się spieszyć ewidentnie. Bo to nie ma to tamto. Bo jak się nie pośpieszę, to może być naprawdę nieciekawie. Bo, no, dawaj, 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 lecisz, lecisz, lecimy, lecimy, lecimy. Zostaw mnie, zostaw mnie, no. No jak ja mam... <laughs> No ja znowu nie wiem, jak zdążyć gdziekolwiek. No niech mnie chuj, no. Czy ja muszę może poczekać? No bo tego raczej wziąć nie mogę, nie? Ze sobą, dobra. A jakbym tu poczekał, to by nie powinno mnie tu złapać, nie? No kurwa, debilu, głosisz! Dobra, dobra i co, teraz mogę? Teraz mogę na 100%? Nie, leci kolejny, ja pierdzie... No i jak ja mam to zrobić? Co, ja muszę poczekać? A może ty, a jakbym tak w ogóle... Nie, no tu raczej na to wskoczyć nie mogę nawet, dobra, one muszą się wystraszyć. No nie wiem, no mogę się tu schować. Zaraz po mnie gnoje przylecą. I tak to się skończy. No bo leci jeden, leci drugi i leci potem trzeci. Ja nie wiem, kiedy ja mam czekać i to jest najgorsze w tym wszystkim. Dlatego też nie mogę przepchnąć ani nic. Co? No przecież byłem schowany, no. No niech mnie chuj, no zwariuję kiedyś, naprawdę. Oszaleję. Bo ja nie mam pojęcia jak... Dobra, teraz zdążę na luziku, siema. Elo. I co teraz? Bo ja się boję w sumie tam lecieć dalej, no właśnie, bo przyjdzie taki fajfus denty. O, nie! Zostaw mnie, dobra, S. Dobra, dobra, do wiadra, do wiadra, do wiadra. Let's go, walimy wiadro, proste, że tak. Super, fajnie. Dobra, i teraz taktycznie trzeba tutaj Nie, o, zostaw mnie. Dobra, lecą dwa teraz. Jak mnie chcą atakować, gnoje śmierdzące. I cyk, skaczemy, szybko, szybko, szybko. Dobra, i mamy checkpointik, jest? Dobra, łatwiutko, moi drodzy, dobra, teraz to ja się niczym nie przejmuję. Mogą mi postać, no nieważne. Zaczepmy sobie tu, zaczepmy sobie tam, nie! No i mnie złapał, no co za gówno. Nie podoba mi się to kompletnie, no ale dobra, no niech będzie. To co, jeszcze raz, o dobra, bo teraz pewnie na mnie ktoś skoczy tu. Siema, chcecie mnie zjeść może? To ja tu, o, dobra, leci, leci. To może tak, no, wiecie, na spokojnie, na spokojnie, delikatnie, tak, żeby nie było. Tutaj zaczepmy, leci do mnie kolejny i teraz powinienem móc zdążyć. No dawaj, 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 klikaj to, szybko, bo my nie mamy tutaj czasu. Cyk, dobra. Leci kolejny fajfus denty. I let's go, let's go. Odbijamy się, odbijańsko. I jazda, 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 jazdunia, moi drodzy. Dobra, schowałem się.
Już? Mamy akcję z krukami załatwioną? Chyba tak. Wydaje mi się, że udało mi się ładnie to rozegrać, pięknie, cudownie. Możliwe, że pominąłem jakieś monetki ze wspomnieniami czy innym gównem, ale czy to komuś tam przeszkadza? No, mi nie. Trudno, kiedyś może będę szukał sobie sam dla siebie, żeby właśnie ten, no dokładnie, cyk, można się tu odbić, ale to jest mi niepotrzebne, bo ja najprawdopodobniej potrzebuję ten karton wziąć ze sobą, więc z miłą chęcią bym go zabrał i super fajnie. Dobra, nie tu, dobra, musimy się odbić, cykens, mykens. A to jest akurat dość ciekawe, co tu się dzieje? Wow, dlaczego to spadło? Nie taki był mój plan, tak wam powiem. No ale okej. Możemy to wziąć tutaj do góry, super. Bardzo mnie to cieszy. Możemy to rozwalić tu, niech już mam więcej nitki, zaraz będę miał oczywiście. Gdzie ja muszę to chyba tu podstawić, tak mi się wydaje. Tylko że... Aha, <laughs> aha, wszystko jest już jasne, tak mi się wydaje. Tylko że nie w tę stronę, nie w, ale w sumie, no nie, nie w tę stronę, nie w tę stronę, trzeba to zrobić logiczniej. Trzeba najpierw tutaj na środeczek i wtedy z tego środeczka jesteśmy w stanie pociągnąć sobie tu. I wtedy będzie pięknie ładne przejście i zajebiście mi się podoba. Dobra, super, możemy tu zejść sobie w dół tylko na chwilkę. Tu się teraz podciągnąć, więcej niteczki, czy to nie mam pojęcia, po co ja to robię, pewnie mi to nie jest potrzebne, ale co mi szkodzi, niech stracę, niech stracę, tak jak to się mówi. Dobra, czy tu coś jest? Tu mogę, na to mogę ogólnie wejść. Po tym się mogę choćby wspinać. Tylko że nie mam pojęcia, czy ja dam radę... O, ty, a może ta? Ty, to nie jest wcale takie głupie, jak może się wydawać, że może być. Wiecie jak jest, nie? Tylko że trzeba to zrobić... No nie taki był mój plan. Mogliście się domyślić, że nie był taki. Chyba że tak się poswingować, ty, to nie jest wcale takie głupie, jak może się wydawać. Tylko trzeba to zrobić właśnie logicznie, a mi ze mną No ta, nie potrafię się wysłowić. Nic nowego, nic nowego oczywiście. No u mnie to z tym swingowaniem mądrym wcale nie wychodzi za często i to dobrze, nie? Wiecie jak jest. Chyba że to potem? Dobra, w chuju z tym. Nie chce mi się. Tam coś ewidentnie jest, tylko tam jest monetka. Więc tam muszę dać radę jakoś się... A ty, a jakbym to połączył? To w sensie to może być bardzo głupie, no bo to nie ma sensu, tutaj prawa bytu. No właśnie, a szkoda, fajnie by było. No bo jakbym tu no to by było dość ciekawe. Dobra, to trzeba zrobić taki... No nie taki myk. O, dobra, no kurde, nie mam pojęcia, jak tam się dostać na to. Właśnie, bo myślałem, że jakbym zrobił taki myk ładny, bym się tak odbił pięknie i cudownie, to bym dał radę.
Tam skoczyć, tylko że trudno jest tam i... No nie da rady, no nie wiem, nie mam pojęcia. Tak jakoś się tak ładnie zeswingować, chyba że... No nie, no nie ma szans przecież. Z takiej wysokości? No przecież w życiu. Chyba że jakby mi postać dobrze tam się swingowała i nie spadała mi w dół jak... To jest naprawdę upierdliwe, moi drodzy, wiecie? Tak wam powiem. Tak w chuj jeszcze trochę. A ciekawe, po co to tu jest, ty? A może to jest mi potrzebne? Może jakbym... Nie, no to przecież tu będzie za daleko. Tak mi się wydaje, żeby zrobić tutaj trampolinę, no może być taka opcja. A nie, ty, zrobiło się. Jakbym się tu odbił, tak? No jest też jakaś opcja, nie? Nie wiem, myślę, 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 wykminić... Ty, udało mi się! To chyba nie tak ogólnie miałem zrobić. Ale łatwo. Nie, no czy ty możesz się nie rozwalać i co teraz? Ja bym chciał tam wskoczyć, no nie, nie mówcie mi, no. Jak ja mam tam skoczyć? Chyba że ja to muszę pociągnąć? I. No nie mam pojęcia, ty. A stop. A jakbym to sobie zaczepił tu. No bo ja nie wiem po co, po chuj mi jest ten młotek tam. Mogę go pociągnąć? Nie, no nie mogę, ale mogę sobie tu zaczepić i wtedy mam... Ja wiem, co muszę zrobić. Ty, dobra, stop. Ty mi się tu przydasz. Jeszcze ciebie tutaj nie uwolnię. Bożeż ty mój, ale ja rozkminę dzisiaj mam, że to jest hit jakiś. A czemu to tu nie jest połączone i dlaczego... Czemu to tu nie jest połączone? Przepraszam bardzo. Nie, no co ja zrobiłem? Dobra, moi drodzy, bo tu trzeba teraz to tak logicznie zrobić, żeby to było ładnie, pięknie, więc widzimy się za chwilę. Moi drodzy, Jezus Maria, ile ja się z tym męczyłem, żeby tu przejść, to jest jakiś hit, naprawdę. Tyle się z tym jebałem, że ja nie mam pojęcia, tak mi się już nie chce. 3 razy musiałem to naprawiać, bo po prostu źle to wszystko zrobiłem i musiałem to od nowa wszystko próbować, ale na szczęście tutaj już nie muszę wracać, tylko mogę się przejść normalnie i mamy tu na szczęście włóczkę i super, cudownie, bardzo mnie to cieszy. O, bo raz to mi zabrakło włóczki, raz to totalnie źle zrobiłem, raz to tu, to, no i tak to właśnie potem bywa, ale monetkę sobie zebrałem i jestem zadowolonym człowiekiem, naprawdę. Jest super fajnie, koks, dobra. I co, swingujemy się znowu. Proste, że tak, tylko że teraz... Jezus Maria Chryste Panie, no. Dobra, siemano, kolano. Teraz trzeba to zrobić jakoś super fajnie. Dobra, udało mi się. Zajebiście, dobra, weźmy se tu, zróbmy checkpointa i teraz nie wiem, mam iść tu w prawo? Nie, no raczej nie. A może jest taka opcja. Tam jest pieniążek, ja pieniążki bardzo lubię. Idziemy w drugą stronę, ty panie Haku, bo ty mi chyba się przydasz. Tak mi się wydaje.
Nie wiem. Jazda, siup, jedziemy przed siebie, że tak powiem. Tylko pytanie brzmi, po co mi ten hak tu jest? Nie mam pojęcia, nie mam bladego pojęcia, ale tu się mogę przejść i co tu jest ciekawego? Mamy tu farbkę jakąś, super, i mogę sobie to wziąć, tak? No dobra, to sobie to wezmę. Co mi szkodzi, jak coś dają, to trzeba brać, proste, że tak. Siema, a po co ty mi tu jesteś, droga farbo? Zaraz się stąd zdupcyz i tyle z tego będzie. Okej, siema, po co? Nie wiem, nie mam pojęcia, po co mi to tu jest. Mogę sobie wejść tu. Uuu, trampolinkę trzeba tu pierdyknąć zarąbistą. Proste, że tak. Dobra, już to widzę, wszystko, wszystko widzę. No tylko ty stąd się nie spierdziel, bo może być nieciekawie. I tylko idealnie trzeba wskoczyć. Tak, idealnie wskoczyć, no. Czy nie tak miałem to zrobić? Czy czegoś nie rozumiem? Stop. Chwila, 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 moment. Bo ja czegoś tu chyba nie rozumiem. Dlaczego to nie działa? A jakbym... Nie no, nie wydaje mi się, że jakbym pociągnął to dalej. A dobra, jestem przyjebany, dobra? Zapomniałem, że mogę zrobić przecież taki myk. No właśnie, się złapać tego. No i super fajnie, dobra. Tam był pieniążek po prawej stronie, więc ja od razu bym się tam udał. Poszukałbym, zgarnąłbym i poszedł na przykład na lewo, jeśli bym trzeba było. I cyk, w kruczym gnieździe. Takie rzeczy tu są chowane. Proste, że tak. W sumie nie wiem, czy kruczym, ale najczęściej jakiekolwiek ptaki tutaj znajdujemy, właściwie to spotykamy, to są kruki, więc wydaje mi się, że tym razem też tak było i dlaczego to jest zamknięte? Czy ja mam jednak iść tam na prawo? Nie, no to by akurat było dość dziwne. W sensie biorąc pod uwagę, że tam była po prostu monetka tak o na luziku, a one nigdy nie są tak o na luziku wystawione, więc coś mi tu kurde śmierdzi i to nie jestem tym razem ja. W sensie ja widziałem to otwarte okno, ale to jednak tu mam iść? Dość ciekawe, dość ciekawe. Dobra, taktycznie spadamy w dół. Siema. Dobra, idziemy dalej. Siema, włóczko. Ja bym chciał cię zgarnąć. Super, fajnie, dzięki. Możemy sobie to otworzyć, zgaduję. Studzienkę, proste, że tak. O, dobra, już się bałem, że tego się nie złapię i może być nieciekawie. Siema, co my tu mamy? Mogę iść tam, ale mogę iść też tu i co? Mogę się pierdzielić tu w dół. Siema! Hy! Nie, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, super fajnie. I co, to miałem tyle zrobić? Dość ciekawe. No dobra, monetkę sobie zgarnąłem przynajmniej. Mogę sobie wyjść ze studni. Super, i możemy sobie zrobić tą trampolinkę. W sensie, no, trampolina chodzi mi po prostu, że ten... A jakbym się tego złapał, mogę się tego złapać?
Koks! I co, mogę sobie to przyciągnąć tu w górę? Ha, zajebiście, wiadro sobie przyciągnąłem. Ale ze mnie szef, dobra, ja tak chyba ogólnie miałem zrobić, żeby to wiadro sobie tu zgarnąć. Spoko, zarąbiście, dobra, zostawcie mnie parówy dęte, bo wy mnie znowu będziecie pewnie atakować, nie? Pewnie tak, tylko że ja będę musiał teraz do tego wskaki. Dobra, siema. Ja pierdolę, mastermind! Mastermind, jestem genialny! Tylko że nie wiem, czy z tego wyjdę potem, ale jestem geniusem, teraz co chuja mi zrobicie? Jak łatwo, mój Boże. Założyłem sobie karton na łeb i elo i nic mi nie jesteście w stanie zrobić. Ale łatwo z wami. <laughs> I sobie jeszcze przechodzę jak szef. W sensie tak pewnie trzeba było to zrobić, ale styl. Ale łatwo. Czy ja mogę to rozwalić? Mogę rozwalić lód, ale A, nie, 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 no i se umarłem. No cóż, zdarza się. Ale dobrze wiedzieć, że mam taką opcję. Jak rozwalenie lodu, a tam jest kolejna monetka i z chęcią bym sobie ją zgarnął. Tylko nie wiem jak, najgorsze to na świecie jest. To sobie będę mógł połączyć, ale co mi to da? No ja bym na to drzewo najchętniej wszedł, ale no tak trochę kurka wodna ciężko, nie? Jakbym to rozwalił? Ha, hi, ha, dobra. Hi, ha, a jakbym... Ha. No nie wiem, po co ja to rozwalam, ale tak se rozwalam po prostu. Co, jestem w stanie to złapać? No niby tak, ale może to inaczej trzeba rozegrać, ty, mam pomysł. Rozwalę to, żeby to rozwalić i potem może to pociągnę, ty. To też jest taka opcja. Stajemy sobie tutaj. Dobra, nie taki był plan. I co, mogę to pociągnąć? Mogę, tylko... Tylko po co? <laughs> To jest bardzo dobre pytanie, po co? A może... Nie, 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 nie umieraj, nie umieraj najlepiej mi tu, bo tego bym nie chciał, nie? Na przykład. Cyk, elo, i jakbym, nie wiem, połączył? To no nie, bo to jest za daleko, ewidentnie, więc nawet nie ma co. Ale to zawsze będę mógł wrócić, nie? To można spróbować. Co mi szkodzi, niech stracę. No tak, no tu jest za daleko, no to tu się nic nie dzieje z tym. Ale po co? No nie chcę umierać teraz, tutaj, w tym momencie, bo tam jest monetka. No bym musiał się tego tam na górze złapać. Tylko nie wiem jak. Czy to mi pomoże się złapać? No dobra, teraz to... Nie umarłem, o dziwo.
No nie, no stąd to nie dam rady tutaj doskoczyć tak, żeby się tego złapać. No nie ma szans nawet takiej opcji, nic nie ma, nic tu... A tu, dobra, dobra, już się ogarnąłem. Na szczęście to zauważyłem, bo bym tego nie zauważył i bym nie zdobył tego, po co tutaj przyszedłem tak naprawdę. Dobra, nie widzieliście tego, okej? No nie potrafię, dalej nie potrafię się swingować, okej? Wybaczcie mi, no nie nauczyłem się jeszcze. Jeszcze się nie nauczyłem, ale kiedyś się nauczę może. I... Dobra, jak łatwo, dobra, i cyk, 4 monetki, ale łatwo. Nie mam pojęcia, gdzie będzie piąta i czy ją znajdę. W tym odcinku to na pewno, no w sumie niekoniecznie, no dobra, nieważne. W każdym razie, idźmy dalej przed siebie, róbmy swoje rzeczy i będzie zajebiście. Słyszałem tam jakiegoś pieska, sobie szczeknął. Albo to było u mnie po prostu. Nie, to w grze, ewidentnie w grze. Dobrze wiedzieć, że są pieski. Ja lubię pieski, pieski są spoko. Dobra, o czym ja to? Dlaczego ja tego nie mogę tu otworzyć? <laughs> Nie podoba mi się to wcale, a wcale. No nie no, bez kitu. No znowu się zatnę. I no nie mogę na to. No wskoczyć na to nie wskoczę. Niestety. Pan pies se tam szczeka. Spoko, tylko że... Uuu, dobra, mogę to wziąć, mam rozumieć. Okej, już kumam czacze, już wiem, co się dzieje. Proste, że tak. Bierzemy to tu. Dobra, zostań, zostań, tu zostań, no nigdzie nie uciekaj, dobra? Dzięki, fajnie, miło mi. No, a mógłbyś tu zaczepić to? Dzięki, miło mi. Dobra, super, możemy teraz to popchnąć w drugą stronę i będziemy mogli na to wskoczyć i przy okazji przejść na drugą stronę i cyk, fizyka niech zadziała, niech samo leci. Tylko że jakoś tak słabo leci to koło, a czy to jest koło w ogóle? Nie wiem, wygląda jak koło, no to ja bym powiedział, że koło. Ty w ogóle pierwsze wspomnienie dopiero. Ale heca, z pieskiem. Jakiś pan z pieskiem, nieźle. Ojoj, ojej, biedny kruku, zaraz ci pomogę, nie bój żaby, mordo. No ale czy ty mógłbyś mnie nie odpychać, ty idioto tępy? Ja ci chcę tu pomóc, a ty co? A ty swoje, za każdym razem tak jest. No, fajnie. A jeszcze tu, dobra, dawaj to, dawaj to. Lecisz. Siema. Jakby mnie ujebał teraz, to by się zdenerwował, naprawdę. Czy on mnie właśnie porywa, czy on mi pomaga, bo ja teraz nie mam pojęcia. Ale chyba mi pomaga, no tak, przeniósł mnie na drugą stronę, dzięki. Missing piece? O, 20 minut odcinka, nieźle. Nowy rekord, proste, że tak. No dobra, no to dzięki bardzo, miło mi, że żeś mi to dał. Żeś mnie tu przywlókł, że tak powiem.
No i kruk. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, naprawdę. Tak, siódmy brakujący element. Świetnie, nie mam pojęcia, dlaczego akurat kruk, bo dużo mnie tu atakowało, no spoko. No niby ma to sens, nie? Tylko że kiedy... No niby by miało, ale w poprzednich dwóch odcinkach mieliśmy niby tego pająka. No i co mi po tym pająku, że co, że Spider-Man Petera Parkera upierdolił radioaktywny pająk i został Spider-Manem, a tam były te rzeczy. No nieważne, nie wiem, moi drodzy. Co mam powiedzieć? Odcinek był krótszy dzisiaj. O, the leather, the matter... A nie, przecież... Dobra, nieważne, nic nie mówiłem. No mamy tu te zdjęcia, nie? No to kiedyś to na koniec serii to będziemy oglądać wszystko, bo tak to nie ma sensu. I będziemy jakieś wnioski oczywiście wyciągać, ale moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał, jeśli tak dobrze wiecie co robić, a ja się z wami żegnam, do następnego, do usłyszenia, trzymajcie się i bye!